Cześć, siemano, z tej strony w dzisiejszym odcinku, w kolejnym odcinku zaczynamy siewy. Tutaj se puszczamy pracownika, więc jestem dalej trochę chory. Już drugi, no kolejny dzień, który nie idę, już to jest drugi. Tak, mój brat poszedł, ale ja nie. Tutaj puszczamy pracownika, ale tutaj już jest paleta tu przywieziona, tu jest paleta przywieziona. Tu są 3 palety, 8 big bagów z nawozem. O, wysypało się trochę. I jeszcze tutaj mam na przyczepce. Jeszcze tutaj mam na przyczepce. O, proszę bardzo, tutaj jeszcze mam na przyczepce, bo golfem jeszcze byłem. Sprzedałem paszowóz, bo to nie był paszowóz. Nie przyjmował mi belki trawy. Chyba że siana by przyjmował. No nie wiem. Ale trawę też się daje przecież. Ja nawet nie wiem, jak tam cofnąć do tego, więc nie będę miał tam. W nowej oborze będę miał. Więc tutaj siejemy sobie już. Co tam jest? Pszenżyto. No to też pszenżyto. Dobra, będziemy cisnąć 15 na godzinę. Właśnie, słuchajcie, nie wiem, jak to jest, czy... Teraz chyba trawy nie będę robił, tylko zrobię sobie siano. Tak, zrobię sobie jeden pokos kiszonki, drugi pokos siana. A i nawet nie wiem, gdzie to mieścić, a siano będzie pod chmurką stało. Bo chyba trawy nie będę robił, bo po co? No nie wiem, nie wiem. Albo się tak zrobi, bo ja dawno, słuchajcie, ja z 2 lata paszowozu nie robiłem. To mogłem sobie regułkę zapomnieć. Nie wiem, czemu się kółka nie kręcą. Słuchajcie. I lecimy dalej. Już 2 minuty odcinka, my tu już mamy trochę posiane. Już 2? W następnym odcinku siew owsa. Nie wiem, może, bo na razie jest tam w naprawie, to może nowego kupimy paszowoza, bo ja nie wiem, jak się tam dawało. Ale na pewno chyba się dawało trawę, albo się mylę, nie wiem. Bo trawy mam dużo teraz. To mam zapas trawy trochę.
Przepraszam za kaszel. Mogę trochę przynudzać, ale i mam trochę inny głos. Mam straszny kaszel. Bym przerąbał w płot. Dobra, i lecimy sobie dalej. O, tu już szybko siejemy, więc dzisiaj w tym odcinku zasieję to pole. Że 10 minut, 20, 20 na pewno nie, bo to już pole będzie zasiane. Ale to idzie bardzo szybko. Będziemy zasiać, bo siejemy w tym roku jeszcze proso na dwóch polach, żeby dać to koniom. W następnym odcinku będzie siew prosa i jeszcze w następnym buraków i kukurydzy. Więc może z 4 odcinki będzie zasiewów. No tyle, ze sadzenia będą dwa i zasiewów też dwa. Słuchajcie, ale jak ma się tyle pola i wymagają to, no to trzeba to siać. Dobra. Tutaj jeszcze sobie poza odcinkiem nawoziłem te łąki moje. Takie małe. Jakoś to idzie sobie powoli. Zaraz muszę iść coś tam robić jeszcze przy krowkach. Więc dzisiaj w szkole nie jest jakaś 8 rano. Coś takiego. Miałem iść do szkoły, ale strasznie krzypę. Dobra, 3P. To idzie jak złoto. Tamten też 15 na godzinę idzie.
Czekajcie. Puszczę go od góry jeszcze. Posieję, bo tu są wygibasy. Taki szybki zmiana zestawów. Widzieliście kiedyś taką zmianę? Poprzeczniak już rypniemy. <clears throat> Oj. No co jest grane? <clears throat> Dupce. Lecisz. Dobra, lecimy już. Szybko. 8 minut, nie wyrobimy się w 10, w 15. Może to 20 się wyrobimy. Planuję to pole jeszcze kupić. Te małe. <coughs> Ale to w następnym sezonie. Bo na razie mam 32 koła, to mało. Jak będę miał około stówy, może z 200 będę miał coś tam, to wtedy będzie akcja gnojowica wylana na łąki. A TMR będzie wasypać, jak się Znaczy ten paszowóz jest dalej u nas, co nie, ale pożyczyłem sąsiadowi, co nie? Czekajcie, zadzwonię do niego, kiedy on przyjedzie, ale powiedziałem mu tak, jak chcesz brać, to 10, 18 koła mi dajesz i tyle. Dał mi 18, ja sobie kupię nowszy paszowóz, no i będzie git. Ale słuchajcie, to też zaleta jest tego, że normalnie ja nie mogłem belki trawy walnąć se. No. A ja nie wjadę nigdzie tam paszowozem w tą moją małą oborkę. Chyba że se wysypę i będę walił później, ale nie mam do czego sypać. Jakbym miał, kurde, jakiś taki małą halę, co nie? Małą halę. O, mijaka robimy. Trzeba się cofnąć. Dobra, i lecimy dalej. No i to zasiejemy dziś. Zaraz kończymy odcinek, bo a można tu siać 30 na godzinę? Chyba nie. Jak Mister Adamo na swoim odcinku. 30 na godzinę siewy. Była beka, była. Ja tu tak zawijam i zawijam.
Padikot, koti pat, padikot. <laughs> Tak mi coś tak wleciało, bo ostatnio motokoty tacy youtuberzy robili jego wóz i mi tak leciało do ucha. Padikot, koti pat, padikot, przyjaciel od lat. No i tak mi wpadło to do ucha. Ale idzie. Trochę się zakopał. Ale idzie strasznie. Strasznie szybko to idzie. Znaczy do 15 będzie... Myślę, że będzie skończone to pole już. No pewnie, że tak. Jeszcze dwa przejazdy mam. I poprzeczniak. No, lecimy sobie. Pszenżytko jest siane. Elegancko na naszych polach. Już jest siewy takie wczesne bardzo. A potem nawożonko. Nawożonko i żniwa. I tu takie nawożonko robimy, że... Mówię, co to? Co to się stanęło? <coughs> Aż mnie kaszel złapał. Mówię, co to? Co to się stanęło?
<clears throat> Mówię, co to? Co to się stanęło? Puerco Ramos, Puerco Samos, Villa Lemon. Nico Bella, Tico Bella. Nico Bella, Tico Bella. Nico Bella, Tico Bella, Albela Lano. Sergio Ramos, Sergio Ramos. Nie miej siłę na noc, Abel Parano. Ciu, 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 ciu. Ło. Ale tu wyboje. Od miedzy. No i 16 minut. Ja teraz będę krótkie robił odcinki, bo jestem chory. <clears throat> To mi za bardzo tak nie pozwala gadać i gadać do was. Dobra. W tym odcinku to było na tyle. Trzymajcie się, na razie. Cześć. Widzimy się w następnym odcinku. Zostawcie łapkę w górę i suba tam na dole. Dobijamy 30 subskrypcji. Elo!